S pięćset manual, manualna skrzynia w S C. To jest coś, co ludzkość po prostu nie znała tego. Jeżeli ktoś nie jest na bieżąco z aferą sprzęgłową, to zapraszam najpierw obejrzeć sobie tutaj film, jak wyglądało sprzęgło po regeneracji w dość znanej firmie, firmie, która miała dość dużą ilość ocen. Było zero przecinek pięćdziesiąt pięć milimetra krzywizny na docisku. Były jaja, były przepalenia, po prostu było zjebane, no. Odezwała się do mnie firma druga. I teraz, dla wszystkich mózgów tego świata,
Sprzęgło ma być krzywe i mają być górki na sprzęgle z tarczą spiekową.
Dałeś gówno, dostałeś gówno.
Jest zbyt przepalone, możesz to sobie w dupę sobie to wsadzić.
jeżeli ktoś nie potrafi tego zrobić, to niech się po prostu za to nie bierze, ale niech nie wciska ludziom kitu, że nie da się zregenerować sprzęgła. Nie da się zebrać spalonej płaszczyzny, bo jest przyhartowane i zawsze będą wychodzić górki i tak ma wyglądać sprzęgło. Tak nie ma wyglądać sprzęgło i tu jest, proszę bardzo, dowód na to. I docisk, i wszystko, i mierząc, i jest idealnie równo. I wszystko działa, i wszystko wysprzęgla. Chłopaki, do których to wysłałem, zrobili płaszczyznę jednego, zrobili płaszczyznę drugiego, dopasowali tarczę do całego zestawu, sprawdzili to, skręcili, pofatygowali się, żeby to skręcić i sprawdzić, czy to w ogóle wysprzęgla. I zanim wypuścili to klientowi, sprawdzili wszystko, zrobili tak, jak ma to być. Zapłaciłem z własnych pieniędzy za produkt, z którego jestem w stu procentach zadowolony i zapłaciłbym jeszcze raz, jeżeli musiałbym to zrobić. Wysłałem to bodajże we czwartek albo we środę. W piątek sprzęgło było zrobione. W poniedziałek sprzęgło jest u mnie. Można zrobić szybko? Można. Można zrobić dobrze? Można. Można zrobić w rozsądnej, niezaporowej cenie? Jak najbardziej można. Bez górek, bez przebarwień, bez krzywizn i bez żadnych śladów, tylko trzeba mieć pojęcie o tym, co się robi.
Sitek, chodź tu, pomóż mi. Chodź mi tu pomóż, bo kurwa zaraz po prostu mi coś trafi. Ja jestem po prostu niesilny aż taki jak ty.
No to jest różnica w, w, wagi i gabarytów, no. Ja nie wiem, mogę spróbować, bo...
No to dawaj no.
Mówię, przy, przy wyjmowaniu dobrze szło, nie wiem jak przy zakładaniu to będzie w taki sposób, no ale może akurat.
To chuj, dawaj. A, wsadzajcie te skrzynie. Ja mam to w dupie. Skrzynia!
Krynia.
Żenia? No dobrze ci idzie. No napychaj, napychaj.
Poczekaj, poczekaj, podłożę nogę i te.
Prawie weszło. O, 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 o!
O!
I zajebiście.
Jest?
Trzymaj. Ja idę po śrubki.
Kacpera, tam nie trzeba nic wsadzić do tej skrzyni?
A co wsadzać? Nic już nie trzeba.
No ten wysięgnik.
Wysięgnik potem. Prawie jesteśmy w domu, już prawie jeździ. Cięcie! Blaszka FIASCO. Wejdź w link w opisie i obczaj sobie, bo już przebiliśmy barierę sześćdziesięciu dziewięciu sztuk i myślę, że na numer sześćdziesiąt dziewięć dużo ludzi będzie polować i będzie to numer pożądany. Przypominam, nawet jak wam spadnie, to nic się z nią nie stanie. Bo to jest blaszka. Każda blaszka ma swoje cechy szczególne, opisane w katalogu wszystkich blaszek FIASCO i również w certyfikacie autentyczności, który dostajecie razem z taką blaszką w paczce. Blaszki FIASCO to nie tylko blaszki, to jest część, kawałek żywej historii związanej z tym kanałem i tym. I tamtym. Przypominam, numery są wysyłane losowo, więc nie piszcie do mnie, czy możecie dostać numer siedem albo trzydzieści osiem. Potem może zrobimy jakąś grupkę, gdzie będzie można pożądane numery sprzedać, kupić. To już zobaczymy potem. Blaszki są w preorderze, wysyłka po dwudziestego czerwca. Mamy skrzynię podpiętą, sprzęgło jest podpięte, sondy podpięte, wysprzęglik, wysprzęglik podpięty, wybierek podpięty. Teraz mocujemy dyferencjusz i zaraz będziemy mocować wał. Dyferencjusz jest na lewarku. Trzeba jakoś go jeszcze teraz dać wyżej, ale się chyba nie da już. Musimy zrobić tak, że ja podniosę, a ty przytykniesz tu śrubę i będziemy już w domu, dobra?
Dobra.
To teraz widz idzie papa i zaraz wracamy już z dyfrem, coś tam będziemy robić. To taki update krótki. Będzie dobrze. A jak będzie źle, to założymy krótszy ten dyfer, no, bo nie mam innego akurat. O, wycieraczki! Czemu gaśnie? Uuu, wiem czemu. Kurwa, debil! Przepustnica była taśmą zaklejona.
Tego brakuje. <laughs> Przepływki nie było jeszcze. Albo tak myślałem, że o czymś zapomnę. Tak się zastanawiałem, o czym ja zapomniałem, co zapomniałem, co jest...
<laughs> Jedyne, czym się przejmowałeś, to tym, że wycieraczki się włączyły.
No bo, no bo włączyły się, szyby będą rysować, bo nie ma ich już. Teraz możemy odpalić. Ameryka!
Ja myślę, że oni mogą się bać, że to wojna nadchodzi.
No. Nie no, wydech trzeba założyć chyba. Czy nie?
Straszne to jest.
To jeszcze raz. Ameryka w Polsce. Ale na początku jak zaczął bulgotać, tak? Co to było? Zapłon wypadał chyba. Ale tak fajnie pracował, jak zapłon wypadał. Coś trzepie. Weź tak, a weź zrób tak, ja chcę zobaczyć to. Pozdrawiamy widza. Motyw jest jeszcze następujący. Nie mamy wspomagania. Mam drugą pompę, z której trzeba podmienić zbiorniczek, bo niestety jest połamany. Wyjmiemy najpierw tą. Zobaczymy, co jest pięć. Mam nadzieję, że uda się podmienić zbiorniczki. Jak się uda, to wiesz, gdzie będziemy?
W dupie!
Jest dobrze. Naprawiliśmy wspomaganie. Udało się to ogarnąć tam. Co prawda trzeba było wszystko ze starej pompy przerzucić do nowej. Dupkę, zbiornik, wszystko. Ale udało się, wspomaganie działa.
Czekaj, ja pokażę, że nie musisz się siłować.
Nie muszę się siłować, dobrze działa. Sprzęgło na tą chwilę chyba działa. To teraz dwuje. Uwaga. Dobrze. Nie życz, żebyś mnie działał sprzęgłem, bo dobrze, dobrze zapięło. <clears throat> Dobrze zapięło. Musimy jakoś wymyślić, jak przypalić kapcia gdzieś. Pierwsze sprzęgło to był używany, używany tarcza, używany docisk, było krzywo i łapało tylko po wewnętrznej. Za drugim razem nie zakładaliśmy sprzęgła, bo nie było sensu zakładać sprzęgła. A teraz założyliśmy i jest dobrze. I trzeba sprawdzić, czy olej w skrzyni w ogóle jest. Bo możliwe, że <clears throat> możliwe, że oleju nie ma, ponieważ skrzynia przyszła przesyłką, więc może spuścili. Więc może w skrzyni oleju nie być. Sprawdzimy, czy jest w ogóle olej w skrzyni. Ale zapowiada się obiecująco. Czuję to po prostu, że to jest ten do trzech razy sztuka. Można to tak nazwać, do trzech razy sztuka. I teraz będzie już dobrze.
Dobra, to parkuj i jedziemy do domu.
Zrobiliśmy miejsce i teraz trzeba przetestować, czy to sprzęgło działa, czy nie. W teście smażenia. Smażenia jajeczniczki, ale dobrze, że wspomaganie działa. Podoba mi się to. Ściąga na bok.
Tyle brakowało.
Wiem. Jeszcze raz.
Może jak wody polejemy, to lepiej będzie. I zacznie, będzie miał łatwiej. Jedynkę ściąga mnie na bok strasznie, a dwójka kiśnie. Trzeba jechać do tego ziomka, sterownik naprawiać. Wylewam.
Do lewej.
Teraz będzie lepiej. Nie podoba mi się to. Jeszcze raz. A już wyczaiłem, to lepiej teraz. Lepiej, bo za mocno, za mocno naciskałem hamulec.
Tak?
Bo ja zdałem sobie sprawę, że <clears throat> hamuję na cztery koła. A w Trainbenzie jest na dwa koła tylko, hamowanie na przód. A tu jest na cztery koła. Lżej hamulec i będzie dobrze. To jeszcze raz. To może jeszcze z tyłu spróbujesz nagrać?
Dobra, no. O kurwa. Nic oni nie widzieli.
O, nic nie widzieli?
<laughs> Nie.
To bardzo dobrze, że nic nie widzieli. O to właśnie chodziło. Działa. Sprzęgło działa. To jest to, co chciałem od tego samochodu od samego początku. Wiesz? No.
Paliło kamieniami.
Kamieniami waliło? Mhm. Ale schowałaś się. Dobrze. Jedziemy w następnym odcinku na plac bojowy wyprogramowywać gówno ze sterownika, żeby nie trzeba było jeździć o tak, ze wstecznym światłami. I będzie S K pełnoprawnym driftowozem, sprzęgło już mamy.
Uśmiechajcie się, bo wszystko będzie dobrze. Musi być.